Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Hejka kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinek ten nagrywam wcześniej, zanim e, zaczęłam dekorować nasz dom na święta, ponieważ później nie wyobrażam sobie zbierać tych wszystkich dekoracji i jeszcze raz, wiecie, tutaj wznosić i znosić, później ustawiać, więc stwierdziłam, że nagram go wcześniej, a Wy go zobaczycie o właściwej porze. E, więc nagrywam ten filmik, w którym chciałabym Wam pokazać dekoracje świąteczne według mnie takie must have, takie top, topowe, em, które odmienią nasze domy, nasze wnętrza naprawdę na, e, na te święta. Są to takie dekoracje, które wnoszą magię, wnoszą taki niesamowity klimat świąteczny, mm, pozwalają nam trochę tak poczuć się znowu, wiecie, jak za dzieciaka niektóre. Naprawdę bardzo, bardzo fajne dekoracje. To jest akurat pokaz moich top dekoracji. Jestem oczywiście ciekawa, jakie Wy macie dekoracje, takie, które Was urzekły, które uwielbiacie, ubóstwiacie, które wprowadzają Was w magię Bożego Narodzenia. Piszcie mi oczywiście w komentarzach. No i zachęcam tych, którzy nie subskrybują mojego kanału, oczywiście do subskrypcji. I już nie przedłużam, widzicie kolesia koło mnie i to jest moja zdecydowanie number one dekoracja, ulubiona, ukochana i od nich może zaczniemy. Moi kochani, nie wyobrażam sobie świąt po prostu bez Mikołaja. Mikołaj to była nasza pierwsza dekoracja świąteczna, kiedy jeszcze nawet nie mieliśmy wykończonej tutaj góry i wprowadziliśmy się do domu siedem lat temu. To co tam góra? Musieliśmy mieć po prostu na święta Mikołaja. I to jest dla mnie takie sentymentalne też, jakby nie było, wydarzenie, bo to kupiliśmy wprowadzając się do domu, więc wiąże się z nim też, tak jak mówię, taki sentymentalna, taka sentymentalna gdzieś historia z tyłu, ale ogólnie jest przepiękny i on po prostu wygląda jak taki idealny Mikołaj z naszych wyobrażeń, z naszych marzeń dziecięcych. Jest przecudny. Kupiliśmy go w Jysku i on co roku gdzieś tam się pojawia. Nie wiem, czy w takiej wersji już identycznej, czy w innej troszeczkę, ale jest naprawdę przecudowny. Uwielbiam tego Mikołaja. I to jest, tak jak powiedziałam, mój zakup numer jeden mojego życia. Kocham Mikołaja i em, jest przepiękny, ślicznie wykonany i warty tej sumy, za którą e, gdzieś tam jest ciągle w, dostępny w zakupie. Mam wrażenie, że on był rok temu w Jysku, także nie jestem do końca teraz e, przekonana, e, czy tak było, ale jak znajdę go na stronie Jyska, to Wam oczywiście go podlinkuję, bo to jest Moja ukochana i piękna dekoracja, naprawdę odmienia wnętrze, wprowadza magię, no Mikołaj to Mikołaj, no Mikołaj to święta. Jeżeli nie Mikołaj, to taki duży, to mniejsze dekoracje, również takie właśnie w klimacie tych właśnie postaci mikołajowych, świątecznych, czyli jakieś tam skrzaty, bałwanki, o tutaj mamy bałwanka, zobaczcie, taki większy, ten mniejszy z Shopee za jakieś dziewiętnaście złotych, ten bałwan większy za około czterdzieści złotych z Netto, już kilka lat go mam, ale dobrze pamiętam, na wyprzedaży. Gdzieś tutaj mam coś, ops, Mikołaj się sypie, zaraz Wam pokażę, który. Yy, że właśnie dałam za niego czterdzieści złotych, jest, zobaczcie, spory, bardzo fajny. No i na przykład z Pepco kilka lat temu. Uf, wszystko mi leci, stójcie grzecznie. Yy, Mikołaj yy, z Pepco za trzydzieści pięć złotych, taki, zobaczcie, ze czterdzieści pięć centymetrów to on ma. Jest też fajny e, i do mniejszych pomieszczeń i dla osób, które nie chcą wydać kroci na Mikołaja, e, bo na przykład dwieście złotych dla nich to jest za dużo, tak jak ten tyle kosztował. E, no to naprawdę takie w Pepco znajdziecie z roku na rok, troszeczkę się różnią albo i są takie same. Naprawdę polecam się przejść. Ja Pepco, jeżeli chodzi o dekoracje świąteczne, wiecie, że ubóstwiam i zawsze polecam do niego się kierować, jeżeli szukacie czegoś fajnego. E, I zaraz sobie przybliżę coś jeszcze fajnego z motywem Mikołaja. I kochani, mam już to, o czym mówiłam. To jest taki balon, balon z Mikołajem, z Action. Przegenialna ozdoba i myślę, że to będzie w tym roku, e, mimo że debiut tej ozdoby, to będzie hit i będzie naprawdę moim ulubieńcem na lata. Przepiękna dekoracja w dwóch rozmiarach w Action dostępna. To jest ten mniejszy za osiemdziesiąt złotych, jest jeszcze większy za sto trzydzieści dziewięć, natomiast ten większy by nam po prostu już, nie miałabym na niego dobrego miejsca. Także ten mniejszy jest idealną opcją, jeżeli chodzi o nasz dom, ale ten większy, jeżeli to ma być wasza jedyna dekoracja, no to polecam serdecznie, bo jest naprawdę pokaźny i przepiękny. Kolejną dekoracją e, taką świąteczną, która naprawdę wnosi fajny klimacik do mieszkania czy do domu, e, jest, e, są, są, są skarpety mikołajowe. I słuchajcie, ja tutaj na przykład mam takie, które kupiłam w tym roku z Homli, takie droższe i e, porządniejsze skarpety, ale w ubiegłych latach miałam w swoim domu takie skarpety z Pepco. I one były po pięć złotych i też dawały radę i też mogły być, bo czemu nie? Natomiast w tym roku postawiłam na skarpety moich marzeń, takie piękne, sweterkowe, zobaczcie, wzorze, z grubym, porządnym misiaczkiem, z pomponikami. Te były już znacznie, no widzicie na pierwszy rzut oka, yy, ble, bladzi, ble, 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 bledziej wypadają, tak to się mówi, przy nich zdecydowanie. Natomiast no mogą być po pięć złotych, jeżeli ktoś nie jest freakiem świątecznym tak jak ja, no to dlaczego nie? A jeżeli byście byli zainteresowani tymi, to je podlinkuję, bo one chyba, chyba nawet teraz są w jakiejś promocji. E, nie wiem, czy będą, jak będę publikować film, ale myślę, że im bliżej świąt może tak być, że będą tańsze, bo widzę, że już są tańsze troszeczkę, także takie skarpety naprawdę też wnoszą fajnego klimatu e, do pomieszczenia, w którym je u-, zawieszacie, w zasadzie nie chciałam powiedzieć ustawiacie, ale zawieszacie. Wyglądają naprawdę genialnie. No i my z racji tego, że mamy ten kominek teraz, po prostu postawiliśmy na takie te porządniejsze skarpety, takie docelowe i myślę, że będą bosko wyglądać przepięknie. Nie mogę się po prostu doczekać. Niezaprzeczalnie w naszym domu również musi znajdować się wieniec, wieniec świąteczny. Ja mam kilka tych wieńców, ale to jest no, dla mnie bezapelacyjny top trzy, jeżeli chodzi o dekoracje. Dodają naprawdę przepięknego takiego blasku świątecznego klimatu, e, takiej strojności. No, to jest po prostu coś fantastycznego. Także tu mamy taki jeden wieniec, który już wisi sobie tutaj akurat teraz u Maxa na klapce, ale e, mam w asortymencie jeszcze ze cztery. Myślę, że tak. E, I też są fajne. A tutaj ja Wam pokażę po prostu taki wianuszek, który możecie nabyć e, w Pepco. Widzę, że on teraz o, lichutko świeci, więc nie będę e, włączać, ale on w tym roku też jest, bo ja pokazywałam Wam na przeglądzie z Pepco taki wianuszek drewniany jakby. Zobaczcie. Mm. I one ma światełka L E D. Tutaj się je włącza, można je ukryć fajnie gdzieś tam i sobie powiesić. Zobaczcie, na takiej wstążeczce ten wianiec. O. I on też bardzo fajnie wygląda, taki jest troszeczkę nowoczesny, nietuzinkowy, ale mimo wszystko taki cozy, bo ma te fajne światełka. I u mnie on wisi na drzwiach i gdzieś mi się tu zaplątał, ale jest naprawdę fajny. No i teraz też możecie go znaleźć w Pepco za dwadzieścia pięć złotych. Ja go też wtedy kupiłam za dwadzieścia pięć złotych, więc myślę, że fajnie, że utrzymuje cenę i jest naprawdę bardzo efektowny. Z innych takich dekoracji e, pokaźnych, a nie drogich, e, możecie kupić w Kiku takie fajne prezenty w różnych rozmiarach. Ja tutaj ten chyba za dwadzieścia złotych kupiłam kilka lat temu i on naprawdę fajnie wygląda pod naszą białą choinką. Jest również LEDowy, można go zaświecić. Oczywiście wszystkie baterie muszę wymienić. Ma sporo tych tutaj światełek, słuchajcie, więc daje trochę tego blasku. E, także tak, muszę zakupić cały, cały dziesięć tuzinów <laughs> baterii do tych moich dekoracji wszystkich, ale naprawdę Warto, bo dają fajny taki, mówię, blask, taką świąteczną magię wprowadzają i te prezenciki też wyglądają super, jeżeli jest ich więcej, jeżeli mamy na przykład trzy w różnych rozmiarach, genialnie się prezentują. Naprawdę polecam e, przejście również do Kika, bo w Kiku tych, tych wszystkich zabawek, chciałam powiedzieć, tych wszystkich duperelków świątecznych, dekoracji jest tak samo po kokardę i naprawdę oszalejecie. E, coś, co kupiłam w tym roku i co pokazywałam Wam e, w kilku tam do tyłu vlogach poprzednich. Słuchajcie, jest to dekoracja, którą możecie włożyć do wazonu, ale również wykorzystać tak jak ja to wykorzystałam, wykorzystałam, <laughs> mam nadzieję, do e, ustrojenia choinki. Słuchajcie, zobaczcie, są to takie laski i cukierki, słodycze mm, świąteczne, przegenialne. I kupiłam je w Homli i w tym roku w ogóle odkryłam, że Homla to jest w ogóle mistrzostwo, jeżeli chodzi o święta. Takie przepiękne laski cukrowe i takie piękne cukierki. Tutaj mamy cenę dwadzieścia pięć złotych, ale one były po siedemnaście dziewięćdziesiąt. Mam oczywiście większą ilość. Myślę też, że tak jak mówię, świetnie sprawdzą się w, w wazonie. Ja sobie wyobrażam, że na przykład można kupić do, do tego wazonu jakieś białe gałązki, takiego zmrożonego, jakiegoś tam mroz-, zmrożone listeczki, kwiatuszki i tak dalej, lub białe pióra, te trawy pampasowe. I, i właśnie takie słodziaszne, kolorowe em, laski i cukierki. I to będzie naprawdę genialnie wyglądało, więc to jest naprawdę must have, jeżeli chodzi o taką dekorację, czy choinki, czy jakiś taki bukiet świąteczny gdzieś na klatce schodowej możecie postawić, czy, bo one są długie, więc taki wysoki dosyć em, bukiet w jakimś takim fajnym miejscu naprawdę będzie się bosko prezentować. I kolejną dekoracją, która musi się znaleźć w tym zestawieniu, są dziadki do orzechów. Od takich małych po ogromne. Naprawdę przepiękna dekoracja, no i iście świąteczna. Myślę, że no, powinno się to znaleźć w każdym domu osoby, która po prostu uwielbia święta i szuka dekoracji, kocha dekoracje świąteczne. No to dziadki do orzechów to jest coś niesamowitego, przepiękny, mm, świąteczny motyw, e, bajkowy i, i te większe są też boskie, naprawdę myślę, że kiedyś, jak znajdę odpowiedniego wreszcie, nie w złocie, to ym, zawita do naszego domu i zostanie już z nami jako dekoracja świąteczna, bo uwielbiam ten motyw i jest bardzo, bardzo świąteczny. Ceny od piętnastu, y, nawet od siedmiu, ośmiu, jeżeli chodzi o zawieszki na choinkę, do tysięcy po prostu, jeżeli chodzi o dziadki do orzechów, ale są naprawdę bardzo, bardzo świąteczne. No i oczywiście e, polecam się zastanowić, jeżeli ktoś nigdy nie miał dziadka do orzechów, ym, I tego motywu w domu to naprawdę przepiękny motyw. E, I ostatnimi dwoma rzeczami, tak naprawdę dwoma grupami rzeczy, e, bo mam tutaj świece i mam tutaj dekoracje z Sinsay, które mnie zaskoczyły pozytywnie e, tym razem. E, Już Wam pokazywałam, jest to ten znak Stop Santa. Przepiękny, naprawdę jestem e, zachwycona, jeżeli chodzi o akurat tą dekorację e, świąteczną za kilka złotych, bo to kosztowało dwadzieścia pięć złotych, to trzydzieści jak kupowałam, chyba trzydzieści trzy jakoś tak. I uważam, że te dwie dekoracje to jest mistrzostwo, jeżeli chodzi o Sinsay. Moje ulubione dekoracje Sinsaya w tym roku, zdecydowanie fantastyczne i bardzo polecam. Nie wiem, czy są w zakupie, już dawno jak sprawdzałam nie było. Może wróciło. Ta skrzynka na listy to jest mistrzostwo, przepięknie się prezentuje i będzie idealnie się prezentować na naszych jasnych meblach. Naprawdę świetna ozdoba, uważam, no mistrzostwo, przepiękna. Uwielbiam, uwielbiam tą skrzynkę i ten znak z Sinsaya, także myślę, że to jest taki top um, z Sinsaya, jeżeli chodzi o e, tegoroczne zakupy i dekoracje, jakie nabyłam, bo już kilka przygód miałam z Sinsayem, wiecie dobrze, bo oglądaliście filmiki. I kochani, ostatnia e, rzecz, bo oczywiście skończyło mi się miejsce na karcie, e, jeżeli chodzi o takie must have, to są świece, tak jak powiedziałam. Ja tu mam dwie świece, które są po prostu świecami moich wspomnień, taki e, sentyment do nich czuję ogromny. Czy ja się wyostrzyłam w ogóle? Wyostrzyłam się. I tutaj jest świeca od Yankee Candle Christmas Garland i od Woodwick Fraser Fir. I z obydwie uwielbiam, ubóstwiam. Są mega świąteczne, przepiękne. Jeżeli ktoś nie słyszał historii jeszcze, <laughs> bo mnie tak nie ogląda systematycznie, to ta kojarzy mi się z naszą wprowadzką do domu. Ona jest oficjalnie wycofana z Polski od wielu, wielu lat już, od czterech, pięciu lat, ale udało mi się ją dorwać na Zalando Lounge. I jestem po prostu z tego przeszczęśliwa. Popłakałam się, wiecie o tym. Wiecie, zresztą oglądaliście ten odcinek, co Wam mówiłam, że po prostu się poryczałam, jak ją zamówiłam. I Fraser Fir to jest e, e, świeca od Woodwick, która z kolei kojarzy mi się z narodzinami naszego dziecka. Przepiękny zapach, e, taki sosnowy, taki ekskluzywnej sosny, nie takiej kibelkowej. No i jeszcze drewniany knot, który strzela jak się pali, więc e, jest po prostu boski ten zapach. Fantastyczny, także nie wyobrażam sobie świąt bez zapachu właśnie świecy, bez... No nie, no nie, to jest, to jest klimat, to jest klimat. Także to było moje top dekoracji w tym roku. Niektóre widzieliście już po raz kolejny, ponieważ zostają ze mną od lat i uwielbiam, ubóstwiam te rzeczy. Ten Mikołaj na przykład. Niektóre są świeżymi zakupami, tak jak na przykład skrzynka z Sinsay, czy skarpety z Homli, czy te lizaczki, czy, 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 czy wieniec, który kupiłam na promocji jakoś rok temu. Jeszcze go nie było u nas w domu, czy też Mikołaj w balonie z, z Action, który też jest fenomenalny. Także Można powiedzieć, że to jest taki top, ale tego roku. Em, także tak. Także tak, także, także wszystko już Wam pokazałam, skończyłam i tak patrzę, stresuję się, bo już się kończy mi znowu czas na karcie, mam zapchaną kartę filmikami, także muszę je zgrać. I słowo także sponsoruje ten odcinek. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i następnym razem już zobaczycie te dekoracje w akcji, jak będą już porozstawiane gdzieś tam w domu u nas, także zobaczycie je jeszcze raz na pewno. Żegnam się z Wami, miłego dzionka, kochani. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym Vlogmas.